Jedynka.
Polskie Radio.
Autopromocja.
Kto zdobędzie piłkarski Puchar Polski?
Wisła Kraków po raz piąty.
Czy Pogoń Szczecin po raz pierwszy?
Zasłużyliśmy, żeby grać o to trofeum i bardzo to doceniamy.
Mówi trener Wisły Albert Rude, ale pomocnik Pogoni Aleksander Gorgon wie, jaką pracę wykonała jego drużyna.
My jako zespół pracowaliśmy rewelacyjnie, jeden za drugiego cały czas walczył.
Mecz finałowy na Stadionie Narodowym w czwartek drugiego maja o szesnastej.
Transmisja w programie pierwszym Polskiego Radia.
Tomasz Kowalczyk, Zapraszamy.
Filip Jastrzębski.
Jedynka. To jest radio.
Autopromocja. Reklama.
Panie Pascalu, mhm. ma pan jakiś przepis na tanią kuchnię?
To bardzo proste. Idziesz do Media Expert, Aha. kupujesz sprzęty do kuchni z promocją multirabaty Aha. i piąty produkt masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej.
No i merci bardzo.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej produktów promocyjnych kupujesz, tym taniej. Drugi produkt trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty produkt dziewięćdziesiąt dziewięć procent taniej. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Wchodzę na wagę i znowu przytyłam. I te napady głodu.
Tak, Aniu. I chęć na batonika, i potem spadek energii, i senność.
Skąd wiesz?
Już to przerabiałam. Okazało się, że miałam wahania poziomu cukru we krwi. Mnie pomógł Trisulin.
Suplement diety Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Zdrovit.
Czas na misję Plener wzywa.
W Carrefourze rowery górskie i trekkingowe dziesięć procent taniej z aplikacją lub kartą seniora Carrefour. Skorzystaj. Oferta ważna do czwartego maja. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Reklama. Ogłoszenie społeczne.
Każdego roku w Polsce zwiększa się liczba dzieci i młodzieży przebywających w pieczy zastępczej. Na co dzień są oni otaczani wsparciem, ale gdy przychodzi czas usamodzielnienia, nie każdy jest gotowy, aby na własną rękę zaplanować swoją przyszłość. Fundacja Polskiego Funduszu Rozwoju, realizując program Samodzielni, od dwa tysiące dziewiętnastego roku dba o to, aby młodzi ludzie opuszczający pieczę zastępczą mogli realizować swoje plany. Uczymy ich, jak odpowiedzialnie wejść w dorosłość i przekazujemy im stypendia na dalszy rozwój, bo samodzielność to wyzwanie, wyzwanie, które podejmujemy razem. Więcej informacji o programie Samodzielni znajdziesz na stronie w w w kropka fundacja p f r kropka p l.
Ogłoszenie społeczne.
Radio Kierowców.
Ewa Mierzejewska, dzień dobry. Na A cztery pomiędzy węzłami Kostomłoty i Kąty Wrocławskie na sto dwudziestym dziewiątym kilometrze zablokowany jest jeden pas w kierunku Zgorzelca po kolizji dwóch samochodów osobowych. S siedem tu spore problemy na trasie Elbląg-Nowy Dwór Gdański w Kmiecinie. Na czterdziestym pierwszym kilometrze zderzyły się trzy samochody osobowe. Jedna osoba została ranna, zablokowany jest jeden pas w kierunku Gdańska. Tu jest spory korek, ale alternatywa, czyli A jeden wygląda jeszcze gorzej. Pomiędzy węzłami Piotrków Trybunalski i Kamieńsk na trzysta sześćdziesiątym trzecim kilometrze zderzyły się dwa samochody osobowe. Na A jeden właśnie zablokowany jest jeden pas w kierunku Katowic. Teraz głos od jednego z naszych słuchaczy, a właściwie od słuchaczki.
Dzień dobry, jedziemy w stronę Gdańska od Łodzi, korek przed Piątkiem na autostradzie A jeden, nieprzejezdne.
Tutaj akurat sytuacja powinna się poprawiać, bo między węzłami Piątek i Kutno Wschód odblokowano już jezdnię w kierunku Gdańska. Tam zablokowany był jeden pas na dwieście sześćdziesiątym szóstym kilometrze po dachowaniu samochodu osobowego. Na bramkach wjazdowych w Nowej Wsi na jedynce w kierunku Gdańska jest spory korek. Czas oczekiwania to powyżej piętnastu minut. Podobnie jest na bramkach wjazdowych w Nowych Marzach, także w kierunku Gdańska. I jeszcze S trzy pomiędzy węzłami Gorzów Wielkopolski a Myślibórz na pięćdziesiątym siódmym kilometrze zderzyło się osiem samochodów osobowych. W tym karambolu nikt nie ucierpiał. Całkowicie zablokowana jest jezdnia w kierunku Szczecina. Proponujemy objazd drogą wojewódzką sto dziewiętnaście, czyli Starą Trójką.
A my za chwilę nadamy sygnał czasu z Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar w Warszawie. Początek ostatniego, wydłużonego sygnału będzie oznaczał godzinę dwunastą. Po sygnale z okazji dwudziestej rocznicy wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, wyjątkowo zamiast hejnału, Oda do radości Ludwika van Beethovena.
Minuta po dwunastej, tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, na falach ultrakrótkich lokalnie w technologii D A B plus oraz w internecie i przez urządzenia mobilne. Aktualności jedynki, Maria Furdyna. dwadzieścia lat temu Polska stała się członkiem Unii Europejskiej.